Dzisiaj wspólnie z Komendą Wojewódzką Policji w Radomiu będziemy prezentować system bezpieczeństwa w pojazdach ciężarowych w porównaniu z pojazdami osobowymi. Głównie skupimy się na długości drogi hamowania. Z uwagi na to, że dużo kierowców w autach osobowych po prostu czasami myśli, że samochód czterdziestotonowy zatrzyma się tak samo szybko jak samochód osobowy. No, będziemy chcieli pokazać, że jednak ta różnica w długości hamowania jest równa praktycznie długości zestawu, w którym będziemy się poruszać. Mimo że nasz pojazd jest wyposażony we wszystkie dostępne systemy bezpieczeństwa, to jednak fizyki nie oszukamy. czterdzieści ton zatrzyma się dużo dalej niż półtorej czy dwie tony. Bo nam czasami w samochodach osobowych wydaje się, że ten kierowca robi coś złośliwie, że na złość właśnie to odpuszczanie takie przed skrzyżowaniem. Ale jest to po prostu związane z tym, że zdjęta noga z gazu powoduje też mniejsze zużycie paliwa. Jeżeli kierowca dobrze czyta drogę, jeżeli potrafi dobrze zinterpretować ruch drogowy, mniej zatrzymuje ten pojazd, a co za tym idzie, zużycie paliwa spada w tym pojeździe, a nie wzrasta. To nie jest żadna złośliwość ze strony kierowcy, podobnie jak to tak głośno okrzyczane ostatnio wyprzedzanie na autostradach. Oczywiście, no jeżeli różnica w tych kilometrach, w prędkościach jest jeden dwa kilometry na godzinę, to może to nie zawsze ma sens. A też weźmy pod uwagę to, że kierowca ma dziewięć godzin i w tych dziewięciu godzinach stara się szczęśliwie dojechać do domu i zarobić i utrzymać rodzinę. Bo przecież ten kierowca, który jeździ samochodem ciężarowym, no też czasem wsiada w samochód osobowy. Jeżeli będzie się zachowywał tak, jak ktoś tam wcześniej mu zajechał drogę, nie wiem, samochodem właśnie osobowym, no to to jest droga donikąd. No, szanujmy się na tych drogach i naprawdę będzie nam się dużo lepiej, fajnie jeździć, tym bardziej, że samochody są coraz lepsze. Jak jeszcze nadąży za tym nasza kultura na drodze, to i poziom wypadków i, i skutków przede wszystkim tych zdarzeń będzie coraz niższy.